Witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta i znajdujemy się teraz w magazynie. I od razu przeproszę za poprzedni albo następny, nie wiem w jakiej kolejności odcinek z Borderlands, bowiem po prostu nie przestawiłem sobie urządzeń nagrywających przez Audacity i nagrywałem przez jakieś mapowanie. I tak po prostu się popieprzyło wszystko. No, mój głos i w ogóle. Ale tak, na razie chciałbym wam pokazać, co zrobiłem ostatnio. Dobra, wszystkie <laughs> sobie już weźmiemy. Ostatnio mam naprawdę mnóstwo rzeczy do przepalenia. Nie mam chyba takiego stałego miejsca, a raczej większego stałego miejsca, gdzie mógłbym to robić. Dlatego postanowiłem zrobić sobie olbrzymią spalarnię. Tak, taki miałem właśnie plan. I już ona jest prawie położona, znaczy nie całkiem, ale są już jej większość. O, tutaj możecie zobaczyć jej dach. I teraz na szybko, co robiłem oprócz tego. Teksturki. Używam teksturek Misa 401. Oczywiście udało mi się jakoś zmienić tą czcionkę tylko dzięki temu, że jest teraz w wersji 1.1 wersja na polski. Wiele filmików już oglądałem, gdzie wszyscy narzekają na czcionkę w języku polskim, jednak mi ona nie przeszkadza, dlatego jej używam, jej będę używał i naprawdę przyjemnie mi się gra właśnie z tą wersją. Teraz pokażę wam no już dość dużej, znacznej części nasze metro zrobione. Zaraz wam opowiem, jakie problemy napotkałem przy budowaniu go. Aha, w tych teksturkach jedno mi się tylko nie podoba, tylko jedno. Woda jest taka mętna, strasznie biała i trochę jak wapno wygląda. I no troszeczkę mi to przeszkadza. Ale nic oprócz tego, potworki w ogóle wszystko świetnie wygląda. W ogóle zrobię wam jeszcze jeden odcinek taki no z creeperami, czy no z creeperów, czy coś takiego. Patrzcie, jakie ładne wejście. Gdzie właśnie w tym odcinku pokażę wam, jak potworki wyglądają na tym teksturpaku. Ponieważ jest mnóstwo modeli. Nie jest tak, że jeden potworek ma jeden model postaci, tylko jest kilka i są różne. I właśnie na przykład taki zombie bez głowy sobie biega. Tak, a więc tak wygląda. No, tutaj po prostu jeszcze nie zakryłem stone'em dachu, znaczy sufitu. Chciałem zrobić większe to, ale natrafiłem taki problem, że jestem pod jeziorem. Jak widzicie, no niekorzystne miejsce sobie wybrałem. No bo widzicie tu już w tej kapie, jeden klocek tam. Zresztą nawet przekopię się tak na śmianie. Ha! I wam pokażę, gdzie jestem.
Wy to widzicie? No. Dlatego postanowiłem, że nie będę sobie tym truł głowy i po prostu nie będę robił większej. Oj, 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 oj nie, woda mi się tam przelała. Fuck, tory mi się zrobiły, rozwaliły. No tutaj nie wykopałem sobie węgla, no ale to już jest nic praktycznie. Zrobiłem sobie, no zrobiłem jedno już połączenie. To połączenie jest do naszego domku. Już tam widzę nasze tory. Jeszcze mi zmyło wszystkie rzeczy. Cholera. Głupia woda. Tylko 3 zasilane tory? Coś mi tutaj nie pasuje. No ale dobra, spoko. Jak coś mi się urpało z myszką. Aha. Tutaj tak położymy. Jeszcze jedno powinno być. Tutaj chyba powinny być te tory, no ale nie dam głowy. Porypały mi się to już te wszystkie połączenia, na serio. Aha. Torów mi zabrakło. Nie oddało mi nie wiem jakim cudem większości torów. O kurwa mać. Może gdzieś tutaj są? Nie, nie ma ich. Cholera, co jest? Nie wiem, o co chodzi. Dobra, to połączenie sobie naprawię później. A teraz po prostu wezmę wagoniki. No widzicie, jaki głupi fail, jaki jak głupi jestem normalnie, że takie głupstwo zrobiłem. Tutaj zrobiłem taką <laughs> jakby kasę. No dziękuję, tutaj te bileciki i w ogóle te wszystkie rzeczy. Wszystko elegancko. Dawaj. Tutaj sobie zrobiłem kilka stanowisk, które będą prowadziły do różnych rzeczy. Połączę też te bardziej odleglejsze. W przyszłości będę robił trochę bardziej odległe projekty. Na razie tam budynki. Inne zupełnie biomy i tego typu rzeczy. I tak samo połączę je z moją kolejką. Być może bezpośrednio nawet pod domek. A więc dobra, tutaj sobie postawimy. Hop, siup i jedziemy. Jak szlachta. No tutaj małe spowolnienie, ale ogólnie rozpędu nabiera ta kolejka w innej części. No dopiero tutaj. Chcę jeszcze powiększyć to o jeden w bok i jeden do góry, żeby były trzy kratki. No tutaj żwir wykopałem i widzicie, co się stało. O, tutaj jest jedna taka długa, prosta. Chyba około 60 albo 80 klocków prosta. No i dość sporo. Tutaj węgla nawet zostawiłem, trochę żwiru jest, ale nic poza tym. No i tutaj ładny przystanek. Ale nie o to chodziło mi. No patrzcie, teraz mam jeszcze wyjście do góry. Patrzcie, na jakiej jestem części podziemia. Dobra.
No i tutaj mógłbym sobie zobaczyć na moje <laughs> podziemny taras. I jesteśmy krateczkę od domku, jak widzicie. Aha, oprócz tego chciałbym jeszcze jedną rzecz zrobić. Bo ja tutaj normalnie kilka sobie kilka rzeczy przygotowałem na ten odcinek. Po pierwsze, patrzcie, jakimś cudem udało mi się zrobić płytę, dlatego w przyszłym odcinku zrobimy sobie dyskotekę. Na razie na to czasu nie mam. Próbuję się streszczać. Skąd ja mam tyle patyczków? To sobie weźmiemy, to sobie to oddamy. Nie potrzebuję tego, sadzonek też. Śniegu też, po chuj mi. Aha, no i tak, dobra. Wrócimy się teraz do magazynu. Sprintem! W podskokach! Jak widzieliście, pierwszy raz chyba nie zamknąłem bramki ze sobą, furtki. Dobra, jesteśmy w siódmej minucie, dlatego ja się streszczam. Nie chcę, żeby to miało ten odcinek 20 minut. Dlatego szybko! Hop, siup! Zmiana dup! I po żelazo myk! Na pierwsze pięterko i do skrzynki. Skrzyneczka tutaj. Jeszcze muszę dość dużo wypalić tego żelaza. Myk. I co chciałem zrobić? Ha! Chciałem zrobić miecz, już dwa zużyłem, bo ogólnie bawię się ostatnio tymi ulepszeniami. Dlatego tak. Miałem kilka mieczy, zazwyczaj wbijał mi się poziom ulepszenia ostrości, ale ostatnio ulepszył mi się na jakiś poskramiacz czworonogów. To znaczy, no pewnie miał jakieś bonusowe obrażenia dla pająków wszelkiego typu. Co do tego... O kurwa. Sorry, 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 sorry za to GG. Już wyłączę. No, przepraszam. Zapomniałem po prostu. I jakiś tam ten. I ja chciałbym teraz ulepszyć sobie. Dlatego specjalnie wbiłem 12 poziom. Chciałbym ulepszyć sobie... Chciałbym sobie ulepszyć, żeby palił się. Ten, żeby zadawał takie obrażenia. Jeb, i gość się pali. W ogóle patrzcie, jak w tym teksturpaku ładnie wygląda ta... To tak ulepszający przedmiot normalnie. Dobra. Nie wiem jeszcze, na jakiej podstawie to działa, ale będziemy musieli strzelać. Czy może na 11? O, jest 12 poziom i... Uff, chwila prawdy. Odrzut i ostrość mi się wbiła. Okej. No odrzut może być, spoko nawet. Ale najbardziej mi chodziło o to, żeby zapalał. No dobra, dlatego będę próbował. Dlatego też w następnym odcinku wbijemy sobie parę leveli. O, dobra. No zresztą, nie, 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 nie.
Gramy chyba teraz na Peaceful. Tak, jestem na Peaceful, nie chcę wam jeszcze potworków pokazywać, ponieważ chcę specjalnie jeden odcinek na to przeznaczyć, bo naprawdę warto. Kurde, normalnie przyciski mi się niszczą. Zaraz wam pokażę, jak wygląda, jaki jest projekt ogólny. Tak, tutaj wchodzimy. Tak to na razie wygląda. Tutaj będzie główne miejsce spalarni, to znaczy praktycznie wszystkie ściany będą obsadzone piecykami. A tutaj element taki praktycznie dekoracyjny i niepotrzebny. Zrobię tutaj dwa olbrzymie kominy, które będą się paliły, w środku będzie lawa i zupełnie taki, zupełnie kosmetyczny, fajny motyw dla mnie. Dwa olbrzymie kominy, tutaj w środku spalarnia. Oczywiście też chcę... O, tutaj widzicie, zabudowałem parę rzeczy. Cała podłoga będzie w stone'ie. Nie w cobblestone'ie, przetopionym, tylko w przetopionym cobblestone'ie. Czyli stone'ie. Co ja pierdolę w ogóle. I po prostu będą tam piecyki ustawiane. Mam mnóstwo rzeczy do zrobienia, raczej do przetopienia, dlatego muszę się wziąć za to do roboty i postanowiłem zbudować właśnie oto taki budynek. Tak to na razie wygląda. Wszystko będzie dymek szedł i będzie zajebiście ogólnie. Oprócz tego, jak widzicie, spodobało mi się ostatnio połączenie desek i cobblestone'a. Nawet bardzo przyjemnie to wygląda, zwłaszcza gdy na tym teksturpaku deski mi się tak zajebiście podobają, że masakra. W ogóle drewno i wszystko. No, dlatego polecam ten tekstur pack już bardziej nawet niż ten realizm, co w poprzednim odcinku o teksturpakach polecałem najbardziej. Zresztą był komentarz, że by najlepiej nagrywa się na normalnym teksturpaku, to znaczy tym podstawowym, na którym jest oparty cały Minecraft i to wszystko. Ale no rzeczywiście, jak się gra na realizm, mam nadzieję, że autor tego posta chyba najbardziej zwraca uwagę, pisząc tego posta właśnie na realizm, na ten teksturpak. No rzeczywiście, gra się fajnie, ale jak się ogląda, to też troszeczkę wina było tego, że zbyt, zbyt skompresowałem sobie to nagranie. No troszeczkę aż oczy bolą, no rzeczywiście, ale mam nadzieję, że tego problemu nie będzie przy tym teksturpaku, bo to naprawdę bardzo fajnie wygląda. Ja do niego żadnych zastrzeżeń nie mam. Najbardziej mi się teraz podoba i będę niestety na nim, może stety, dla mnie jest fajnie, że będę na nim grał. No, jeśli ktoś nie będzie chciał oglądać przez to moich odcinków, niech powie o tym, no ale może będę właśnie robił takie wyjątki, że no dobra, już włączę, nagram odcinek na tym teksturpaku i w ogóle.
No ale przykro. <laughs> Wątpię troszeczkę, że były takie komentarze, dlatego tak. Oprócz tego bardzo fajny też wyczaiłem motyw, że zrobię sobie tutaj takie bardzo fajne przejście i w ogóle. Sweet i happy. Wszystko kurwa. O. Tudu, tudu. Ostatnio strasznie dużo... Fuck. Dużo ścinałem drzew, dlatego ja już się przygotowuję do jednego takiego etapu, w którym zrobię coś naprawdę epickiego. A więc tak, na razie zrobiłem sobie tutaj taki mały korytarzyk, który będzie wychodził na zewnątrz tego mojego całego projektu. Tutaj jeszcze. Tutaj. Cały będzie tak samo w stone'ie. Stone bardzo tutaj fajnie, czysto wygląda i podoba mi się. Tutaj sobie jeszcze wbudujemy, zrobiłem przejście, żeby po prostu nie trzeba było obchodzić całej tej góry tak dookoła i się tutaj przyciskać. I właśnie tak wygląda z góry to. Tutaj będą te wielkie kominy. Hop, siup! I dobra. To wam pokazałem, to powiedziałem, co zrobię tutaj, co tutaj zrobię. A więc o, wieczka. Hop! Jeszcze jedną wam rzecz pokażę. No właśnie. Po prostu to jest... Nie wiem, czy to jest... W Minecrafcie jest coś takiego, że pora roku się zmienia, ale nie wiem dlaczego, ale po update'cie 1.1 zmienił mi się tutaj biom na zimowy. Co mnie, nie ukrywam, wkurwiło mnie to. No ale po jakimś czasie po prostu odkryłem jakieś tam pozytywne cechy tego i widzicie, no. Właśnie jesteśmy na wielkiej równinie. Jak pamiętacie, tutaj był olbrzymi las. Wycięty. No, tutaj takie jedne ma pozostałości zostały. Ale tutaj, wiecie, nie patrzmy na to. Jest dalej lasek na bardzo fajnym motywie. Że równina, czysto, wszystko pełno i w ogóle. A w środku, a tutaj jest lasek. I od razu wam mówię, co na tej równinie powstanie. Oprócz tego, że będzie kilka takich uliczek z ogrodami, z ławkami i tego typu rzeczy upiększające. Ale głównym obiektem, który ustawię tutaj, wybuduję, będzie biblioteka. Olbrzymia biblioteka, jeszcze planu nie mam, ale postaram się to zrobić sam. Sam mój projekt własny. Już nawet taką małą koncepcję mam, ale jednak nie wiem, czy ją użyję. Dlatego właśnie w tym, planując wybudować to, zebrałem mnóstwo drewna. Mam nadzieję, że powiększy mi się ta ilość drewna do 3 pełnych skrzynek. I wtedy będę mógł spokojnie coś wybudować. Oprócz tego muszę zbierać trzcinę i robić dużo książek, żeby później mieć takie fajne, dekoracyjne No, te półki z książkami. Bo to w bibliotece będzie się bardziej nawet no, na tym opierało. A na razie... Hop, hop. W takim tle, że żegnam się z wami. Do zobaczenia. Cześć. Pa, pa.